Diagnostyka zarodka, przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że na samym początku in vitro jest oglądanie plemnika, jego prawidłowa budowa, oglądanie komórki jajowej, też laboratorium embriologiczne jest to w stanie ocenić. Później obserwujemy przez co najmniej 3 doby takiego zarodka. Jest stała kontrola prawidłowych podziałów komórkowych. Embriolodzy to oceniają i odnotowują. Jeżeli mówimy o dokładnej diagnostyce genetycznej, to absolutnie nie każda para się do niej kwalifikuje, dlatego że taka diagnostyka genetyczna niesie za sobą możliwe powikłania i nie ma bezpośrednich wskazań, żeby ją wykonywać. Na pewno pary, które mają obciążenie genetyczne w rodzinie, powinny zastanowić się nad wykonaniem właśnie wcześniej kariotypów, jak i zastanowić się i porozmawiać z lekarzem, czy jest to wskazanie do przedimplantacyjnej diagnostyki genetycznej. Wtedy dokładnie lekarz na pewno objaśni, w jaki sposób ta procedura przebiega, z czym się wiąże i jakie są szanse na wyjaśnienie danego problemu genetycznego.